AKAD.
3, 2, 1. Jest! Tu, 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 tu.
Dodaj nas.
Uwaga, jesteś na terytorium gildii AKAD.
Dodaj nas.
Spamować, kurde, frajerzy.
GZ. AKAD.
Jej!
AKAD on YouTube.
Dodaj mnie.
Dodaj mnie, nie pierwszego.
Czekaj. Jak to się... D, O, D, I... Jej! Ale nie piszę ników żadnych niebieskich albo coś.
D O A K A.
A nie, bo ty musisz przyjąć. D, O, D, I... P, O, K, 3, R, W.
I co mam wpisać?
Jej!
Jej. Dołącz AKAD.
Dobra,
Screen.
All my demons, you said, come and go with the day. My mind's will to play. I go rolling my way, just like you do.